Cześć! Witam się dziś z Wami w nietypowym anturażu, mianowicie jest to moja pracownia. Ja ubrana na galowo, ponieważ <laughs> nagrywałam Wam przed chwilą rolkę, do której linka znajdziecie pod filmem i zachęcam, żeby się z nią zapoznać, ponieważ czeka tam na Was promocja z okazji Halloween, <laughs> Andrzejek, jeszcze przed nami Thanksgiving, Święto Dziękczynienia i Black Friday przede wszystkim, na który mamy parcie i aż do Mikołaja będzie promocja. Dziś witam się z Wami w nietypowym miejscu, z nietypową frajną, z moją drewnianą psią rodziną, choć jest to dopiero początek, ponieważ niedługo już będziemy mieć koty. E, mamy też kosteczkę, a co to jest? Nic innego jak moja nowa marka. E, I tak e, właśnie w tej chwili jesteście świadkami, chociaż ci, co śledzą mnie na Instagramie, za co serdecznie wszystkim dziękuję. Przybywa Was tam naprawdę bardzo dużo i bardzo mnie to cieszy, bo zostajecie z nami e, na dłużej, z nami, to znaczy ze mną i z moim e, przyjacielem, z którym to tę markę otworzyłam. A nazywa się ona petmewood. <laughs> No, jestem z niej mega dumna, tak samo jak i z poczynań, z poczynań mojego e, ziomeczka, z którym mm, no, tę inicjatywę prowadzimy od zaledwie tygodnia. Tak, wystartowało to tydzień temu i tak jak już mówiłam, e, ci, którzy śledzą mnie w mediach, na pewno już o tym wiedzą, a ci, którzy nie śledzą mnie w mediach, dowiadują się właśnie z tego filmu. I co? No i tak właśnie. Przed Państwem ręcznie robione rzeźby, strugane z drewna, z recyklingu, osadzone na pudełeczkach drewnianych. No i są to urny na prochy skremowanych pupili. Wiem, że temat nie dla wszystkich. E, mówię tu do Was z uśmiechem, ponieważ ja e, jestem pełna optymizmu, e, dlatego że widzę zainteresowanie, a jest to też produkt, który może służyć nie tylko do przechowywania prochów po skremowanych e, zwierzętach naszych domowych, ale także świetnie sprawdza się jako pudełko do przechowywania e, pamiątek po nieżyjącym, po żyjącym, obecnym naszym pupilu. Pukiel włosów, obróżka, zabawka, książeczka zdrowia. Do tych dużych pudełek książeczka zdrowia z powodzeniem wejdzie. I jak wygląda sprawa? Sprawa wygląda tak, że małe te pudełka są sprzedawane z kosteczką. Kosteczka jest ręcznie robiona oczywiście, także wszystko jest drewniane. Okucia różnią się od siebie w zależności od pudełek, ale raczej przejdziemy już docelowo do tych um, ciemniejszych. Wszystko jest wykonane z drewna, a pieski i kotki, które się właśnie robią, są rzeźbione ręcznie, polskie rękodzieło. No i tak, także z powodzeniem. Do przechowywania pamiątek nie tylko na prochy e, no, skremowanych e, zwierząt. No i teraz tak, że temat nie dla każdego, no to już wiemy, bo też spotkałam się z opiniami, choć są same pozytywne, za co bardzo Wam jeszcze raz dziękujemy. Spotkałam się też z opiniami, że ludzie odrzucają ten temat od siebie, nie chcą o tym rozmawiać i jak najbardziej macie wszyscy do tego prawo i ja do niczego nie namawiam nikogo, co już mówiłam w filmach na Instagramie, w rolkach. Ale pamiętajcie, że wszyscy będziemy mierzyć się z tym samym. I dla osób, które zdecydują się jednak skremować swoje zwierzę, ja choć miałam psów już, yy, dwa razy na taką kremację się zdecydowałam, stąd też pomysł, bo pewnie o to i będziecie pytać. Ale yy, urny, które były, choć był szereg do dyspozycji, do wyboru, yy, asortyment był ogromny, nigdzie nie znalazłam takowych, czyli drewnianych, organicznych, mówiących o organicznym przebiegu, o kruchości naszego życia. Yy, pudełek. Tak. Mm. No i mój przyjaciel, który struga mi um, breloczki, które też oczywiście będą na sprzedaż. Mm, być może wejdą też do naszej tutaj kolekcji PetMeWood. Natomiast są też do kupienia u niego przez um, profil, do czego zachęcam w tej chwili. Wszystkie linki znajdziecie poniżej. Mój kolega działa na TikToku i tam też możecie zobaczyć filmy, na których struga, na których pokazuje, ile pracy trzeba włożyć, energii i zaangażowania w ten produkt. Pewnie odeszłam od tematu, ale wiecie, nie przygotowałam się. Oczywiście chciałam wam, chciałam Wam wszystko nagrać, żebyście mieli mniej więcej e, jasność. I nie będzie to film, który mówi o tym, jak wygląda prawo w Polsce, bo prawo wygląda tak, mówiąc pokrótce, że prochy możemy sobie zostawić w domu skremowanego zwierzęcia. Na temat e, tego nagram osobny film. E, póki co e, na temat kremacji ja już dwa lata temu nagrałam film, który Wam gdzieś tutaj podlinkuję. Ale ze wszystkimi szczegółami i jak to wygląda prawnie w Polsce przyjdę do Was niebawem. A w tej chwili chciałam Wam tylko powiedzieć i podzielić się z Wami radosną nowiną, która no, choć temat, tak jak mówię, nie dla każdego, a i chyba o tym zaczęłam mówić, i dość taki smutny, poruszający, wiadomo, no, um, choć codzienny. Yy, I taki pełen zadumy, to no, napawa mnie optymizmem, bo po prostu wiem, że dzięki temu będziecie mogli część um, zwierzęcia zachować e, u siebie, zostawić ze sobą, nawet już po jego odejściu, bo tak jak mówiłam, będziecie mogli przechowywać um, w tym pamiątki albo prochy. I też pamiętajcie, że nasza psia rodzina czy kocia rodzina, która niebawem dołączy do, do zwierzęcej rodziny, um, ma ileś tam wzorów określonych, natomiast Wy oczywiście możecie zamówić sobie zarówno um, rzeźbę ze zdjęcia, jak i e, określony, mm, określoną rasę, czy określony mniej więcej kształt pieska. Natomiast jeśli chodzi o struganie ze zdjęcia, jest to produkt już przygotowywany indywidualnie. Wszystkie szczegóły znajdziecie na stronie i nie będzie on dostępny, no wiadomo, yy, dla każdego, bo nie będzie podwójnie strugany. I też musicie pamiętać, że jest to rękodzieło i że każdy zwierzak, nawet jeżeli wybierzecie wzór tutaj e, pierwszy z brzegu, czyli owczarka niemieckiego, no to on zawsze będzie różnił się od swojego poprzednika, ponieważ pamiętajcie, że jest to produkt rękodzielniczy, wykonany rękami i dłutem w drewnie. Drewno z recyklingu, tak jak mówiłam, więc ono może różnić się mm, słojami, w każdym razie bardzo ładnie to wszystko ze sobą się komponuje. Dodatkowo jest oczywiście możliwość pomalowania tego albo wypalenia, co też jest ciekawe, bo to nie jest um, grawer, który możecie zamawiać laserowy, ale jest to wypalane ręcznie. Um, to jest wszystko dodatkowa opcja. E, I tak jak mówiłam, zachęcam do zapoznania się z um, produktami u nas na stronie petmewood kropka com, link poniżej. No dobrze, reasumując, pewnie nie powiedziałam połowy rzeczy. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania, zostawcie mi je proszę pod filmem na dole. Zapraszam też na nasze media, na nasz Instagram PetMeWood. Tam dodaję też, że wyszłam ze strefy komfortu, o co mnie prosiliście, czyli żeby nie nagrywać tylko na Insta, żeby nie nagrywać tylko na, na YouTubie, ale też wyjść do ludzi ze swoją twarzą na Instagramie, co uczyniłam i jest to dla mnie trudne, dopiero zaczynam, jestem początkująca i proszę o litość. Myślę, że powiedziałam Wam pokrótce to, co powinnam. Wszystkie szczegóły, zdjęcia znajdziecie u nas na stronie. Zachęcam do zapoznania się zarówno, zarówno ze stroną o nas, jak i całą um, ofertą. I też jeśli chodzi o cenę, bo pewnie też będziecie o to pytać, są w tej chwili przygotowane dwie wielkości pudełek i dwa rodzaje, czyli pudełko mniejsze na z kosteczką na, do przechowywania y, pamiątek po obecnym lub nieżyjącym pupilu i pudełko większe, w którym przechowacie prochy, y, książeczkę zdrowia czy piłeczkę na przykład po psie. I ono mm, figuruje bez y, opcji kosteczka, ale z opcją duży pies mm, przymocowany do pudełka. Są dwie ceny i jeśli chodzi o ceny, pamiętajcie, że jest to rękodzieło. Ci, którzy zdają sobie sprawę z tego, ile czasu, jakie to są koszty i ile energii pochłania przygotowanie tego, pochłania nie tylko produkcja, ale też zaangażowanie w markę, ci na pewno docenią i tak jak już słyszałam, zgodzą się z tym, że cena nie jest zbyt wygórowana.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, że znowu byliście <laughs> ze mną. Mam nadzieję, że napiszecie mi wasze odczucia na ten temat. Zachęcam do komentowania tego filmu. No i co? I przychodzę do Was z następnym filmem e, tematycznym, a e, na co dzień będziemy widzieć się na naszym Instagramie petmewood. E, link do mojego przyjaciela stolarza, rzeźbiarza, twórcy na dole, linki do mnie również na dole, ale to znajdziecie pod każdym filmem. Przepraszam Was za e, dźwięki, które wydaje krzesło, za dźwięki, które wydają psy moje i lodówka. Na dzisiaj to wszystko. E, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawiania mi kciuków w górę i podzielenia się opinią pod mm, filmem. Mm, I co? Widzimy się w następnym vlogu. To wszystko na dzisiaj. Dzięki. Cześć.